Kahlenberg, miejsce szczególne, w którym pomimo odległości dzielącej nas od Polski, można poczuć jej obecność. Przed rozpoczęciem wędrówki robimy pamiątkowe zdjęcie przy kościele świętego Józefa.
Trasa wiedzie z Kahlenbergu poprzez te wzgórza. Tutaj z tej strony jest wzgórze Leopoldsberg. Jest to pierwsze wzgórze od strony Dunaju. Tutaj mamy murowany kamień węgielny pod budowę pomnika Jana III Sobieskiego. Tak jak powiedziałem, to jest drugi kamień węgielny pod budowę pomnika Sobieskiego, a pomnika nie ma. Z tym, że <clears throat> to już zostawmy tamtą inicjatywę sprzed 33 lat. Ma być wykonany z brązu, ma przedstawiać atakującą husarię z długimi kopiami, tymi 5-metrowymi, i na czele husarii ma pędzić na koniu Sobieski.
Tu jest ta lipa. Wygląda niepozornie, w każdym razie została posadzona przez grupę osób i to było kilka osób, bodajże 7, którzy, aby uczcić 330. rocznicę odsieczy wiedeńskiej, wyruszyli z Krakowa do Wiednia pieszo, pokonując trasę taką samą, jaką pokonywały wojska Sobieskiego. Ta trasa jest tutaj, na moich plecach, czyli z Krakowa przez Śląsk, przez Góry Tarnowskie i później przez Czechy. Tam, gdzie maszerowały wojska Sobieskiego, miejscowa ludność, tam gdzie się zatrzymywali lub gdzie maszerowali, sadziła pamiątkowe lipy. Tych lip może się zachowało do dzisiaj kilka dosłownie i to nie jest pewne, czy to są właśnie lipy z tamtego okresu. W każdym razie ta grupa piechurów, która wyruszyła z Krakowa do Wiednia, w tamtych miejscach, gdzie nocował Sobieski, sadziła te lipy pamiątkowe. Poczynając od Krakowa, gdzie pierwsza lipa została zasadzona, a kończąc w Wiedniu. To jest 14. lipa. Ona wygląda niepozornie, ale może kiedyś pójdzie w górę. W 1887 roku została wybudowana, ufundowana przez arcyksiężniczkę Stefanię wieża widokowa i nazwana jej imieniem Stefanii Warte. Teraz ruszamy drogą, którą około godziny 11, 12 września 1683 roku szedł Sobieski pieszo i dosiadł konia na przełęczy. Jak zejdziemy z tej...
Wyruszyliśmy dalej czerwonym szlakiem, który prowadził w dół. Po 5 minutach przeszliśmy nad ulicą Höhenstrasse.
Teraz wejdziemy na wzgórze Vogelsangberg. Następne wzgórze to jest Hermannskopf. Planów bitwy było kilka. Niektórzy chcieli, dowódcy, żeby zaatakować od strony Bratysławy. Jednak ten plan został nieprzyjęty, ponieważ od strony Bratysławy są równiny. Obawiano się starcia na równym polu. Drugi plan był taki, że uderzyć od strony południowej na Wiedeń, obchodząc wzgórza od strony Tulln dookoła. Jednak ten plan również został odrzucony, ponieważ ta operacja trwałaby za długo. Wiedeń bronił się ostatkiem sił. To były dosłownie dni, kiedy mógł upaść. W związku z tym podjęto decyzję uderzenia przez wzgórza Lasu Wiedeńskiego. Najpierw oczywiście musiano pokonać te wzgórza, ale zdecydowano się na to. Kto ten plan wymyślił? Wymyślił czy książę Lotaryński, dowódca wojsk austriackich, czy król Jan III Sobieski. Wymyślili go obydwaj niezależnie, ponieważ informowali się o tej możliwości w listach, które między sobą wymieniali. 3-4 września Sobieski nocował na zamku Stetteldorf.
5 września dojechał pod Tulln, żeby zobaczyć, jak budowane są mosty pontonowe. To były dwa ogromne mosty pontonowe. Było bardzo trudno zbudować te mosty, ponieważ od 10 dni padały deszcze. 5 września deszcz przestał padać i Sobieski zdecydował, że 6 i 7 września armie polska i austriacka przeprawiają się z lewego brzegu Dunaju na prawy. 8 września na równinie pod Tulln, ogromnej równinie, zaczęli szeregować swoje wojska, ponieważ to było 70 kilka tysięcy ludzi. Więc zaczęli się ustawiać, tak jak mają atakować. 9 września ruszyli spod tej równiny na Tulln w kierunku Lasu Wiedeńskiego. Przeszli tylko 10 kilometrów przez cały dzień, ponieważ ta równina była bardzo podmokła. I 10 września podeszli pod masyw wzgórz Wienerwald, pokonywali go przez 2 dni z 10 na 11, z 11 na 12. Przed nami jest najwyższe wzgórze w lesie wiedeńskim, Hermannskogel, 542 metry. Pójdziemy czerwonym szlakiem, to będzie najcięższe podejście, ale króciutkie. Odpoczniemy troszeczkę.
W czasie odpoczynku najmłodsi korzystali z placu zabaw. Po 20 minutach stromego podejścia docieramy do polany na szczycie. 27-metrowej wieży widokowej Habsburg-Warte możemy podziwiać najrozleglejszy widok na Wiedeń i Las Wiedeński. W czasie naszej wędrówki uzmysławiamy sobie, jaką ogromną trudność sprawiało żołnierzom poruszanie się po ciemku wąskimi ścieżkami w nieznanym terenie wraz z końmi i ekwipunkiem.
W nocy z 11 na 12 września 1683 oczywiście doszło do pewnego pomieszania wojsk, tak jak Austriacy, środek, Niemcy, prawe skrzydło Polacy. A wojska niemieckie biwakowały Z 11 na 12 września, czyli w noc poprzedzającą bitwę, na Vogelsangberg i Hermannskogel, czyli tu gdzie byliśmy, prawda? Jazda polska hetmana Sieniawskiego weszła niechcący na Hermannskogel. I doszło do zamieszania i że z Hermannskogel zostali skierowani tutaj w nocy. Także tutaj na tym wzgórzu biwakowała jazda polska hetmana Sieniawskiego, a na wzgórzu Dreimarkstein piechota Sieniawskiego.
Podążamy więc za nimi, cofając się w dół szlakiem zielonym, który po 45 minutach przyjemnej wędrówki doprowadza nas na Dreimarkstein, skąd po krótkim czasie docieramy do polany Rohrewiese, będącej dla nas miejscem odpoczynku.
Zanim zadziała,
W miłej atmosferze wędrujemy dalej, podążając zielonym szlakiem, który łączy się z żółtym, przechodzimy tunelem pod Hüchenstrasse i dochodzimy do polany, w której znajduje się pamiątkowa leśna kapliczka.
wybudowano tą kapliczkę, która się nazywa Waldandachtskapelle, czyli leśna kapliczka pamiątkowa. Także to jest miejsce związane z odsieczą wiedeńską.
W tym miejscu w 1683 roku do jednego z drzew, jako wotum dziękczynne, przytwierdzono portret Najświętszej Marii Panny w podziękowaniu za ratunek w czasie najazdu tureckiego. Modliło się tu coraz więcej wiernych, którzy chcieli upamiętnić to wydarzenie. Po pewnym czasie obraz zastąpiono kamiennym obeliskiem z posągiem Marii Panny i wybudowano kapliczkę.
Miasto będzie oblegane, Kraków czy na przykład Wiedeń, wtedy ten sojusznik, Austriacy lub Polacy, ruszą z pomocą.
Podczas naszych postojów, słuchając opowieści pana Iwanowskiego, uczestniczymy w jedynej w swoim rodzaju lekcji historii.
Armia turecka liczyła na początku, jak tu przybyła, 100 tysięcy. Sobieski, widząc, miał ostatnie swoje stanowisko dowodzenia na wzgórzu Schafberg.
Niebawem ruszymy w kierunku wzgórza Schafberg, na którym Sobieski miał ostatnie w bitwie stanowisko dowodzenia.
I widząc sytuację, która przez lunetę, która rozgrywać zaczyna wygrywać,
Obserwując z tego wzgórza przebieg bitwy, dostrzegł, że linia obrony tureckiej od strony Dunaju zaczyna się załamywać.
łamie się obrona turecka z tamtej strony, podjął decyzję uderzenia wojskami niemieckimi i polskimi, żeby odciąć Turkom drogę do frontu, ucieczki.
Podczas gdy wojska austriackie atakowały od strony Dunaju, król wydał rozkaz ataku dla wojsk niemieckich i polskich, a więc równoczesnego natarcia na całej długości frontu.
Niestety mu się to nie udało, udało się uciec.
W pierwszym rzędzie do ataku stanęła polska husaria.
Po niezbyt długiej wędrówce dochodzimy do gospody Wirtshaus Steierstückl. Obok gospody znajduje się ścięty wysoki pień dębu, który liczy ponad 300 lat. Był on niemym świadkiem odsieczy wiedeńskiej. Na pniu dębu zawieszony jest obraz Matki Boskiej.
I jest świadkiem tamtych wydarzeń. A jesteśmy na zboczu wzgórza Schafberg, a tu jest wzgórze Michaelerberg. Ze wzgórza Michaelerberg atakowały wojska hetmana Sieniawskiego, natomiast ze wzgórza Schafberg stąd atakowała husaria. Więc o godzinie 17 20 tysięcy konnicy ruszyło ze wzgórza, z tego wzgórza i z tego wzgórza w kierunku Türkenschanzpark, tam gdzie było stanowisko dowodzenia Kara Mustafy. No jak wiemy,
To z tych zboczy jazda hetmana Sieniawskiego oraz królewskie chorągwie husarskie i pancerne rozpoczęły szarże w kierunku szańca tureckiego. Nasza wędrówka dobiega końca. Po drodze mijamy kawiarnię Zum Türkenloch. Na ścianie budynku widnieje obraz przedstawiający odsiecz wiedeńską. Mimo zmęczenia, mając na względzie trud, jaki zniosło wojsko polskie, walcząc w 1683 roku, przeżywamy wspaniałą przygodę wartą powtórzenia. Przechodzimy przez Gersthof, dziś dzielnicę Wiednia, a dawniej wioskę, o którą stoczono walkę w drodze do oswobodzenia miasta. Docieramy do celu naszej wędrówki, do Türkenschanzpark, parku przy tureckim szańcu.
to był trzeci marsz szlakiem wojsk króla Jana III Sobieskiego.
Oddział liczący około 150 kozaków walczył o Wiedeń pod dowództwem Jana III Sobieskiego. O czym może myśleć zadumany kozacki żołnierz? O tym, że ocalał w bitwie, że jest wdzięczny swemu królowi za zwycięstwo, że jest zmęczony, musi odpocząć, bo przed nim długa droga do rodzinnego domu.
Spotkajmy się za rok. Za rok się widzimy na kolejnym czwartym marszu.